Jednym z najtrudniejszych aspektów dotyczących cukrzycy jest zdobycie wiedzy o tym, co jeść. Nie ma bowiem jednego, uniwersalnego planu posiłków. Kontrolowanie spożywanych węglowodanów jest natomiast niezbędne do utrzymania poziomu glukozy we krwi na pożądanym poziomie. Aby tego dokonać, powinieneś poszerzyć swoją wiedzę na temat różnych grup pokarmów i tego, co jeść. Będziesz w stanie dobrać odpowiednie jedzenie do swojego poziomu cukru we krwi w danym momencie. Pamiętaj, że nie wszystkie węglowodany podwyższają poziom cukru w ten sam sposób. To wszystko zależy od specyficznego dla Ciebie indeksu glikemicznego. Wiedza o tym, co jeść, jest bardzo ważna, aby dobrze zaplanować swoją dietę i wybrać najbardziej wygodne składniki. Ważne jest, aby znać typ i ilość węglowodanów, jaką ma każda grupa produktów spożywczych. Natomiast warzywa nie zawierające skrobi, takie jak kapusta, kalafior, pomidory i marchewki, zawierają bardzo mało węglowodanów, a ich indeks glikemiczny jest niski. Są zatem doskonałym źródłem witamin, minerałów i błonnika. Można więc uznać je za idealne składniki diety osób z cukrzycą. Sporo owoców zawiera węglowodany. Jednak większość z nich cechuje niski indeks glikemiczny. Lekarze zalecają włączenie ich do diety ze względu na dostarczane przez nie składniki odżywcze, np. maliny, truskawki i jeżyny mają niską zawartość węglowodanów i są dobrym źródłem przeciwutleniaczy i witamin. Zawartość skrobi w suszonych owocach jest jednak wyższa, dlatego ważna jest znajomość porcji do spożycia w tej grupie. Na przykład zaledwie dwie łyżki rodzynek zawierają około 15 gramów węglowodanów. Zboża, takie jak pszenica, ryż, owies i ich produkty pochodne, takie jak mąki, są głównym źródłem węglowodanów. Dlatego bardzo ważne jest ograniczenie spożywanych ilości. Musisz także zwrócić uwagę na ich stopień rafinowania. Zasadniczo wybieraj zboża i mąki pełnoziarniste. Są one bardziej odżywcze i mają niższy indeks glikemiczny. Podobnie, jeśli twoim celem jest utrzymanie prawidłowego poziomu glukozy we krwi, trzymaj się z dala od przetworzonych produktów i rafinowanych mąk. Często zawierają one duże ilości dodanego cukru. Wskazówki, jak skutecznie kontrolować cukrzycę. Aby poradzić sobie z cukrzycą, powinieneś kontrolować swoją dietę. Pomoże Ci w tym wiedza o tym, co jeść. Oto kilka wskazówek, o których warto pamiętać. Zaplanuj z wyprzedzeniem cotygodniowe menu. Obliczaj porcje węglowodanów we wszystkich potrawach, które włączysz do menu. Zrób listę dozwolonych składników i kupuj je z wyprzedzeniem, abyś miał je pod ręką, gdy zaczniesz gotować. Jeśli po zjedzeniu posiłku nadal jesteś głodny, możesz zjeść jakąś sałatkę, która nie zawiera skrobi, z sosem o niskiej zawartości węglowodanów i cukru. Będziesz czuć się bardziej syty i utrzymasz niskie spożycie węglowodanów. Wybierz produkty pełnoziarniste zamiast rafinowanych. Sprawdź etykiety, aby upewnić się, że główne składniki są pełnoziarniste.
Pamiętaj, że wiedza o tym, co jeść poprzez zamienianie produktów z wysokim indeksem glikemicznym na takie z niskim jest bardzo ważna. Jest wiele dobrych zamienników. Na przykład, zwykłe ziemniaki możesz zamienić na bataty, które mają niższy indeks glikemiczny. Sprawdzaj poziom cukru przed każdym posiłkiem, aby wiedzieć, co zjeść. Możesz użyć tradycyjnego glukometru. Są jednak nowsze technologie, które ułatwiają te zadania. Obecnie dostępne są urządzenia do ciągłego pomiaru glikemii, które mierzą dane dotyczące poziomu cukru przez czujnik wszczepiony w Twoje ramię. Skanowane dane mogą być przesłane bezpośrednio na Twój telefon komórkowy. Zapamiętaj. Przed wprowadzeniem jakichkolwiek zmian w swojej diecie, zawsze skonsultuj się ze swoim lekarzem. Będzie on w stanie wyjaśnić, dlaczego niektóre z opcji mogą być wygodniejsze lub korzystniejsze niż inne, w zależności od Twoich konkretnych potrzeb. Pamiętaj, że im więcej uwagi poświęcasz temu, co jesz, tym łatwiej będzie wprowadzić poprawki i ulepszenia w Twojej diecie. Możesz prowadzić zdrowe życie bez głodu.